Witam! Dzisiaj pokażę, jak w łatwy sposób pobrać piosenkę z YouTube'a bez żadnych programów. <clears throat> Więc tak, wchodzimy w nasze przeglądarki internetowe i wchodzimy w YouTube. I wpisujemy piosenkę, którą chcemy pobrać. Na przykład, nie wiem, ja wpiszę Follow River. Włączamy piosenkę i dajemy stop, żeby nam nie leciała. Dobra. Teraz wchodzimy w jeszcze jeden, w jeszcze jedną stronkę i wpisujemy w w w kropka youtube m p trzy kropka org. Link podam w opisie do tej strony. Teraz nam się pojawia taka strona YouTube M P trzy. Pod nią jest taki napis, jego trzeba wykasować, a pod nim jest jeszcze convert video. My się teraz interesujemy tak. Trzeba skopiować link, link naszej piosenki, którą chcemy pobrać. Dać tutaj wklej i convert video. Potem dajemy download. Nie, nie link M P trzy, tylko download. I wam się pokaże niektórym okienko z pobranym, a niektórym tutaj taki paseczek. No więc po prostu dajemy ją na pulpit, przesuwamy z paska i mamy piosenkę na pulpicie. W bardzo prosty sposób. Dziękuję za obejrzenie. Jak, jak pomogłem, to się cieszę i komentujcie, subskrybujcie i cześć!